Mieliśmy kontrolę praktycznie nad całym spotkaniem w mojej ocenie, zarówno przez dobry, wysoki pressing, jak i przez dobre wejście z presu przeciwnika, jak i przez kulturę gry. Natomiast y, trzeba wykorzystać sytuację i, i tego nie robiliśmy, a to jest najważniejsze, bo to jest gra na bramki. No, przeciwnik miał jedną sytuację, a, a drugi raz, jak wszedł w naszym polem karnym, mm, sędzia podyktował karnego i wygrali jeden zero. No, dlatego, e, dlatego, no, tak jak mówię, jeżeli chodzi o pierwszy mecz, dokładnie tak to będzie wyglądało. No, szczególnie myślę, że tutaj na arenie nie nic, no, podkręcić kolejne, kolejne szczegóły, kolejne jakby rezerwy, jeżeli chodzi o zachowanie drużynowe, tak żeby być nie tylko bardziej skuteczny, ale jeszcze by, więcej być w stanie stworzyć sytuacji przeciwko niskim bloku, bo akurat oceniam wysoko nasz poziom wejścia spod presem rywala, czy to, że nie daliśmy się wypchnąć, no dużo kultura gry, pressing też bardzo wysoko w pierwszym meczu oceniam, ale mówię, no to jest gra na bramki, przeciwnik miał karny, strzelił bramkę i przegraliśmy jeden zero. W karnych yy, prawo serii działa i trochę, trochę tych konkursów nie wygraliśmy na początku, a od kiedy zaczęliśmy wygrać, to teraz wygrywamy wszystkie konkursy rzutów karnych i z czego trzeba się cieszyć, bo wyciągamy wnioski i karnych, tak jak każdy inny element w piłce, to nie jest loteria, tylko jest, to można nad tym pracować, no więc cieszę się, że są z tego wyniki. Drugi mecz, mecz, gdzie przeciwnik zastosował inną strukturę niż się spodziewaliśmy, bo, bo, bo inną strukturę niż zazwyczaj prezentują i inną strukturę niż, niż pre- prezentowali w pierwszym sparingu. Trochę tym nas zaskoczyli i, i tym samym, szczególnie w pierwszej fazie meczu, nasz pressing nie wyglądał tak skutecznie, jakbyśmy chcieli. Byliśmy zmuszeni często do bronienia nisko, natomiast wykorzystaliśmy wtedy, kiedy mieliśmy piłkę, byliśmy z kolei bez, bezlitośni, no bo, bo wykorzystaliśmy dobrze wolne przestrzeni, wejdziemy wtedy na prowadzenie jeden zero, wtedy ten pressing poprawiliśmy, dobrze, dobrze zawodnicy zaczęli to ocenić, czego się bardzo cieszę, bo, bo od, odnośnie różne struktury presujemy w podobno, ale to nie jest dokładnie to samo i zawodnicy to, to zrozumieli, poprawili i potem z pressingu i odbiór na połowę przeciwnika mamy bramkę na dwa zero. Mm. No i już końcówka pierwszej połowy znowu trochę w obronie niskiej. Natomiast w ostatniej akcji pierwszej połowy nie możemy tracić taką bramkę, gdzie wszyscy zawodnicy są, po, mamy poniżej piłki, bronimy się, bo my się dobrze bronimy. E, I i przeciwnik strzela bramkę. No i tym samym robiliśmy sobie kłopot, bo do przerwy zamiast dwa zero, oprócz tego, że jeszcze mieliśmy wcześniej sytuację na trzy zero, co myślę, żeby zamknął mecz, ale tego nie strzelaliśmy, więc do przerwy dwa jeden i mecz otwarty. W drugiej połowie yy, myślę, że mieliśmy większą kontrolę. Może to początkowa faza drugiej połowy jeszcze mecz był wyrównany, a potem uważam, że weszliśmy w pełną kontrolę, przeciwnik mógł nam zagrozić, ale uważam, że nawet tego nie zrobił. Kontrami raz mieli jedną piłkę no, w przestrzeni, które, które, które nie, nie wykorzystali, to była duża sytuacja. Hmm, trzeba przyznać, że w drugiej połowie też mieli i my, i oni. Myślę, że był mecz otwarty, co nie do końca mi się podoba, bo ja wolałbym kontrolować lepiej ten mecz, a im dalej do, do końca meczu, e, tym większa kontrola z naszej strony, dzięki w mojej ocenie bardzo dobra intensywności, zresztą i w pierwszym, i w drugim meczu. Mm, ale strzelaliśmy sobie bramkę, no, na dwa dwa, dosłownie strzelaliśmy sobie bramkę i, i tyle, no. Eee, musimy, musimy, żeby osiągnąć cel, dopilnować każdego szczegółu i nie możemy, za dużo pracujemy, żeby oddać punkty, żeby oddać bramki, żeby oddać sytuacje bramkowe za darmo. Dzisiaj uważam, że, że to robiliśmy i, i ja jako trener tego zespołu wezmę to na siebie, to jest moja odpowiedzialność i będziemy pracować po to, żeby te coraz mniejsze błędy w mojej ocenie unikać w meczach, w meczach ligowych. No. Trzeba też, też przyznać y, przeciwnikowi, że uważam, że Siarka Tarnobrzeg jest zespół dobrze zorganizowany, dobrze prowadzony i zespół, w którym y, piłkarze idą za tym pomysłem, więc y, trzeba też im oddać no, tą pracą, którą według mnie bardzo, bardzo dobrze widać i no, życzę im powodzenia, powodzenia w lidze.